Panie pośle, wczoraj ratyfikacja Funduszu Odbudowy. Konfederacja w całości głosowała przeciwko. No a dzisiaj konferencja prasowa i zapowiedź zbiórki podpisów pod wnioskiem o Trybunał Stanu dla premiera Mateusza Morawieckiego. Potrzebnych będzie sto piętnaście podpisów. Czy już z kimś udało się porozmawiać z innych klubów, z innych kół parlamentarnych?
No tak, mamy taki właśnie wstępny wniosek do, do Trybunału Stanu. E, no cóż, potrzeba, potrzeba sto piętnaście osób, nas jest jedenastu, więc do, tak faktycznie dopiero zaczęliśmy tę zbiórkę. No rozmawialiśmy już z ludźmi, między innymi z Koalicji Obywatelskiej, apelowaliśmy też właśnie do Solidarnej Polski, też tutaj nawiązaliśmy już kontakt. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. No, dobrze by było, żeby też sprawą zajęła się między innymi Polskie Stronnictwo Ludowe, między innymi dlatego, że, że marszałek Zgorzelski wspominał o tym, że mają konkretne ekspertyzy, które mówią o tym, że dwie trzecie głosów powinno być tą większością kwalifikowaną, która pozwoli w ogóle na ratyfikację.
Tylko że również takie ekspertyzy prawne ma Prawo i Sprawiedliwość, rząd premiera Mateusza Morawieckiego i te opinie mówią o tym, że wystarczyła ta zwykła większość, która wczoraj została, ten tryb wczoraj został zastosowany.
Sami... No, w porządku, w porządku. Tylko skoro marszałek Zgorzelski sam mówi, w, co uważa za, na temat konstytucyjności tego wczorajszego głosowania, skoro deklarowali, że, że uważa, że popierają dwie trzecie, że to powinno przejść dwoma trzecimi, to teraz może warto by było, pomimo tego, że sami głosowali za, może warto było jednak było stanąć w prawdzie i podpisać wniosek do Trybunału. I tutaj też będziemy apelować o to, by to się wydarzyło. No, trzeba powiedzieć sobie wprost, to co wczoraj miało miejsce, to był skandal. To było głosowanie de facto nielegalne. Brakowało do dwóch trzecich trzech procent, ponieważ około sześćdziesiąt trzy procent wczoraj to była ta większość sejmowa, która głosowała za, więc no, de facto niekonstytucyjne głosowanie i ratyfikacji brak. No ale znając życie, no, kolanem będzie to przepychane, więc teraz będziemy próbować to zatrzymać, jak się da.
To kwestia związana oczywiście z postawieniem premiera przed Trybunałem Stanu, no ale zanim ewentualna taka właśnie, takie następstwa wczorajszego głosowania, to jeszcze głosowanie w Senacie. Spodziewa się pan, że Senat przepuści tę decyzję Izby Niższej?
No, według tego, według tego co, co też wiem, no tutaj raczej będą tylko i wyłącznie poprawki ze strony e, Senatu. Senat będzie to popierał, no ale to dalej będzie nielegalne.